Rolnicy zaprotestują na targach rolnych. Ardanowski o dalszym napływie zboża z Ukrainy. Rolnicy z Podkarpacia odkryli kolejne transporty na granicy. Wojna cenowa dyskontów uderza w producentów żywności. Dramatyczny apel do Tuska. Jeżeli azoty upadną, to rolnictwo w Polsce pójdzie na dno. Rolnicy czekają na wyższe ceny ziarna, ale mogą się nie doczekać. Zgodnie z zapowiedziami rolnicy rozpoczynają pierwsze protesty. Najbliższy z nich odbędzie się 15 września podczas targów rolnych Agro-Pomerania w Baszkowicach. Jak co roku Zachodniopomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego organizuje te targi, które będą obejmowały szeroką ofertę produktów dla gospodarstw rolnych i ogrodów, w tym rośliny, krzewy, drzewa, nawozy, środki ochrony roślin, maszyny rolnicze oraz sprzęt gospodarstwa domowego. Wśród wystawców pojawi się także grupa rolników planujących wykorzystać wydarzenie, aby zaprotestować przeciwko polityce rolnej i bierności rządu. Organizatorzy planują stacjonarny protest w jednym miejscu, na którym pojawią się ciągniki oraz banery z postulatami. Zostaną rozstawione namioty, gdzie będzie możliwość rozmowy z rolnikami. Organizatorzy zachęcają do licznego udziału. Będziemy kulturalni, zachowamy się godnie i nie zamierzamy nikogo obrażać. Chcemy rozmawiać o sprawach, które są dla nas istotne i które nas bolą, mówi Stanisław Barna, rolnik z województwa zachodniopomorskiego. Stanisław Barna wyraża nadzieję, że do protestu dołączą inni rolnicy, którzy podczas targów będą informować uczestników o problemach, z jakimi obecnie boryka się rolnictwo. Chcemy pokazać władzy, że mobilizujemy się na jesień i nie będzie żadnych ustępstw, dodaje. Rolnik zapowiada, że nadchodząca jesień może być gorąca. Oprócz rolników mobilizują się również górnicy i przewoźnicy, co zwiększa napięcie. Nasza cierpliwość się kończy. Wszystkie spotkania wyglądają tak samo. Ministerstwo obiecuje, że zapisze, przeanalizuje, zaprosi na rozmowy. Tylko że my ciągle rozmawiamy, a nic się nie zmienia. Ceny są niskie, a nasze koszty rosną w zastraszającym tempie. Na to się nie godzimy. Chcemy godnie żyć, podkreśla. W rozmowie z portalem Farmer Barna zaznacza, że większość postulatów, z którymi rolnicy wychodzili na ulicę jesienią, wciąż nie została zrealizowana. Znowu wracamy do tych samych punktów, mówi w rozmowie z redakcją rolnik. Opłacalności jak nie było, tak nie ma. Nie ma kalkulatora płacy minimalnej, a ceny są poniżej wszelkich norm. Rok temu pszenica kosztowała o tej porze 1100 zł, teraz jest 800 zł. Tak nie da się żyć, podkreśla. Chcemy przypomnieć ministerstwu, że jesteśmy i nie damy się zbyć pustymi słowami ani obietnicami kolejnych rozmów, które nic nie wnoszą. Rolnik zaznacza, że głównym celem zapowiadanych protestów jest zwrócenie uwagi na brak opłacalności produkcji. Baszkowice mają być jednym z pierwszych zorganizowanych protestów tej jesieni, która według rolników zapowiada się wyjątkowo intensywnie.
Dotychczasowe zbiory powinny wskazywać, że żywności nie zabraknie. Jednak pojawiło się dziwne i niewytłumaczalne zjawisko z punktu widzenia zasad rynku, szczególnie prawa popytu i podaży. Ocenia były minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski. Tegoroczne żniwa nie były złe, choć lokalnie wystąpiły klęski żywiołowe. Polska to duży kraj, więc co roku można spodziewać się pewnych anomalii gradu, suszy, gradobicia czy przymrozków. Według szacunków zbiory zbóż są nieco mniejsze niż w poprzednich latach, choć lepsze prognozy dotyczą kukurydzy, a także okopowych. Mimo to sytuacja na rynku powinna sugerować, że żywności nie zabraknie. Zaskakujące jest jednak to, że przy nieco mniejszych zbiorach ceny nie rosną, a wręcz spadają. Co więcej, zbiory zbóż były słabszej jakości, ponieważ parametry ziarna nie były zadowalające. Zboża nie ma dużo, ale ceny mimo to maleją, co sugeruje, że na rynku nadal utrzymują się zapasy zboża z Ukrainy. Nie mamy pewności, czy import ten nie jest wciąż realizowany, co wpływa na sytuację na rynku wewnętrznym, powiedział poseł Ardanowski na antenie Radia Wnet. Rolnicy z podkarpackiej oszukanej wsi opublikowali nagrania z granicy z Ukrainą, na których widać ogromne transporty zboża zmierzającego do naszego kraju. Hubert Ojdana napisał na Facebooku. Szykuje się powtórka z rozrywki. Podkarpacka oszukana wieś nie podpuszczam, ale może znajdzie się ktoś u was, by tam wejść i zobaczyć, co jedzie? Ewentualnie GPS-y i sprawdzić, gdzie jedzie. Rolnicy wciąż nie są pewni co do tego, dokąd trafia zboże, które jest deklarowane jako tranzytowe. Jeden z użytkowników Facebooka, pan Jacek, zapytał, a gdzie Kołodziejczak? Wcześniej skakał jak małpa, a teraz zapadł się pod ziemię? Inny internauta Dominik dodał, przecież to cały czas szło i idzie. Rząd zrobił teatrzyk w roli głównej z Michałkiem Cicho Kołodziejczakiem, a potem sprawę zamietli pod dywan. A pod nosem mówią nam wszystkim z uśmiechem smacznego. Wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak poinformował, że resort analizuje łańcuch dystrybucji produktów spożywczych, w którym według ministerstwa producenci żywności znajdują się w niekorzystnej pozycji. Będę dążył do powołania grupy międzyresortowej z udziałem przedstawicieli Ministerstw Finansów, Rozwoju i Technologii oraz Rolnictwa, aby dokładnie przeanalizować obecną sytuację. Mamy sygnały od dostawców, że niektóre sieci handlowe, liderzy rynku, nadużywają swojej dominującej pozycji, powiedział Michał Kołodziejczak. Jako przykład wskazał wojnę cenową między sieciami Lidl i Biedronka. Rywalizacja tych sieci dotyczy nie tylko codziennych artykułów spożywczych, ale również produktów promocyjnych, sezonowych i markowych. Dzięki skali działalności i dominującej pozycji na rynku, obie sieci mogą sobie pozwolić na częste kampanie promocyjne i znaczne obniżki cen, co jednak wywiera większą presję cenową na rynku, wyjaśnia dziennik. Wojna cenowa odbywa się kosztem dostawców. Wielu z nich otrzymuje ultimatum, że nie mogą dostarczać swoich produktów do konkurencji, w przeciwnym razie dotychczasowa współpraca zostanie zerwana. Dostawcy są postawieni pod ścianą, a to nie są warunki uczciwej konkurencji rynkowej, stwierdził wiceminister Michał Kołodziejczak.
Od początku roku Biedronka i Lidl prowadzą wojnę cenową, chwaląc się czołowymi miejscami w rankingach cenowych. Obie sieci mocno obniżają ceny wielu produktów i organizują liczne promocje, rywalizując o tytuł najtańszego dyskontu. Niektórzy klienci uznali działania tych sieci za uciążliwe i złożyli skargi do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Urząd otrzymał kilkanaście skarg związanych z wojną cenową. Dotyczyły one głównie komunikacji SMS-owej prowadzonej przez Biedronkę oraz potencjalnie wprowadzających w błąd porównań cen, poinformowała Agata Haruba-Hadryś z Departamentu Komunikacji. Ryszard Wilk w ciekawy sposób wyjaśnił, dlaczego warto kupować polskie produkty i jak zagraniczne korporacje pod przykrywką oznaczają produkty znaczkami jako polskie.
Zagraniczne koncerny, które produkują coś w Polsce, mogą używać oznaczenia na etykietach produkt polski? Jeszcze jak! A chodzi konkretnie o takie logo. Wiele osób, które śledzi mój kanał, pewnie bardzo dobrze pamięta tę grafikę, gdzie opowiadałem smutny los naszych cukrowni po wejściu do Unii Europejskiej. Nie będę tego dzisiaj szerzej omawiał. Kto chce sobie zobaczyć ten krótki materiał, to może sobie wpisać cukrownię w Polsce i pierwszy, czy tam drugi albo trzeci wynik w Google, to będzie właśnie ten krótki film. Ale w dużym uproszczeniu wyglądało to w ten sposób, że po wejściu do Unii Europejskiej wprowadzono limity na produkcję cukru, w związku z czym większość naszych cukrowni stała się nierentowna i została wykupiona w większości przez zachodnich, czy mówiąc wprost niemieckich producentów cukru. Po czym wprowadzono program dopłat za likwidację tych cukrowni i każda cukrownia, która się likwidowała, to za każdą tonę likwidowanego sprzętu dostawała odpowiednią dotację. Jak cukrownie zostały wykupione przez Niemców, to wiadomo, że te dotacje skrobnęli oni. Po czym limity cukru zniesiono, ale okazało się, że część, w zasadzie to bardzo duża część cukrowni została w rękach niemieckich, a nam został tylko jeden polski producent. I tacy czołowi producenci cukru, które widzimy na naszych półkach sklepowych, to jest właśnie cukier, który się nazywa cukier królewski czy cukier diamant, ale jest też polski cukier. Tych pierwszych dwóch producentów to są producenci niemieccy. Jeden, o ile pamiętam, to jest Südzucker, a drugi to jest Pfeiffer Langen. I jest jeszcze oczywiście Nordzucker. Jakież było moje zdziwienie, gdy ostatnio szukałem cukru polskiego producenta, czyli polski cukier, który wygląda tak, a wziąłem do ręki z ciekawości już wspomniany cukier królewski, w tym przypadku cukier puder. I jak widzimy po prawej stronie jest oetykietowany produkt polski. A z boku tutaj widzimy Südzucker Polska SA, czyli jeden z największych producentów cukru w Europie, który jest oczywiście firmą niemiecką. A pozwala im na to ustawa z 2017 roku. W szczegóły się nie będziemy wczytywać, ale mniej więcej opis tego brzmi tak. Aby wykorzystać znak produkt polski na artykule rolno-spożywczym, musi on być wyprodukowany na bazie krajowych surowców. Oznaczenie produkt polski jest dobrowolne i nie wymaga żadnej rejestracji. Producenci, którzy chcą umieścić na swoich produktach informacje lub znak graficzny, muszą jednak spełnić jednolite kryteria. I dawniej na tych różnych cukrach czy innych produktach spożywczych pojawiały się tam różne serduszka, jakieś różne biało-czerwone wzorki, które by miały sugerować, że są to polskie produkty, albo tam pisało, że z polskich buraków i tak dalej, i tak dalej. Ale nie spotkałem się wcześniej, żeby ktoś poszedł aż tak daleko I etykietował, jeżeli jest zagraniczną firmą, i etykietował, że jest to produkt polski. I teraz, jaki interes ma zagraniczny producent, który oczywiście ma firmę córkę zarejestrowaną w Polsce, żeby na swoich produktach etykietować produkt polski? Otóż coraz większa grupa Polaków orientuje się, że jednak sięganie po polskie produkty ma znaczący wpływ na jakość ich życia, na zasobność naszych portfeli oraz kondycję naszej gospodarki. W bardzo dużym uproszczeniu wiadomo, że z podatków musimy utrzymywać wojsko, policję, sądy, prokuratury, szkoły, przedszkola, ochronę zdrowia, straż pożarną itd., itd., itd. No jeżeli te podatki wpływają do budżetu, no to później są rozdysponowywane, wiadomo, że w dużej części na głupoty, ale w większości są na te rzeczy, które są obywatelom potrzebne. Jaka jest różnica, jeżeli kupujemy coś od polskiego albo zagranicznego producenta? Otóż jeżeli firma jest polska i tylko polska i nie ma żadnych swoich firm matek za granicą, to 100% PIT-u, czyli CIT-u i VAT-u, który ona musi zapłacić, no to go po prostu płaci. W związku z czym pieniądze trafiają do budżetu, gospodarka rośnie, a nas nie trzeba tak wtedy łoić podatkami, żeby na to wszystko zarobić. W cudzysłowie oczywiście. Jaka jest różnica, jeżeli firma ma zarejestrowaną córkę w Polsce, ale matkę ma gdzieś na drugim końcu świata, na Arubie czy w San Escobar? Otóż w dużym uproszczeniu to wygląda w ten sposób, że jeżeli taka firma wygeneruje tutaj u nas 1 000 000 złotych zysku, no to powinna od tego zapłacić CIT i VAT. Ale bardzo często się zdarza tak, że firma matka, która gdzieś tam jest na drugim końcu świata, fakturuje tej firmie koszty używania tam znaków towarowych, obsługi prawnej, nie wiadomo jakichś tam jeszcze innych cudów, wianków i ta faktura jest na 900 tysięcy. W związku z czym ta firma nie musi już zapłacić od miliona tych podatków, tylko od 100 tysięcy. A w kraju, gdzie jest zarejestrowana, to musi zapłacić od 900 tysięcy. W związku z czym my, sięgając po ten produkt, tak naprawdę wspieramy w lwiej części gospodarkę tego kraju, gdzie jest zarejestrowana spółka matka. Wiele osób uważa też, że jeżeli kod kreskowy produktu, który kupujemy, rozpoczyna się cyframi 590, to oznacza, że firma jest polska. Otóż i tak, i nie, bo to oznacza, że ona jest zarejestrowana w Polsce, ale nie oznacza, czy nie wyklucza tego, że ona jest częścią zagranicznego kapitału. Patriotyzm konsumencki jest rozwinięty w wielu krajach. Jeżeli Ty też chcesz kupować polskie produkty, a nie masz pewności, co trzymasz właśnie w dłoni, to najprostszym rozwiązaniem jest zainstalowanie sobie w telefonie aplikacji Pola. Po zeskanowaniu kodu kreskowego to Ci wyskoczy, czy to jest firma, która jest polska, czy produkuje w Polsce, czy prowadzi badania w Polsce i przede wszystkim, czy nie jest częścią zagranicznego kapitału.
Obecna sytuacja zakładów azotowych Puławy jest dramatyczna. Stoimy o krok od przepaści. Alarmują pracownicy Grupy Azoty, apelując do premiera Donalda Tuska o szybką interwencję.
Ostrzegają, że w przypadku upadku spółki rolnictwo stanie w obliczu katastrofy. Grupa Azoty, która zmaga się z ogromnymi problemami finansowymi i miliardowymi długami, znajduje się w szczególnie trudnej sytuacji w zakładach azotowych Puławy. Spółka poinformowała tamtejsze związki zawodowe o zamiarze wypowiedzenia zakładowego układu zbiorowego pracy po nieudanych negocjacjach. Pracownicy Grupy Azoty Puławy zaapelowali do premiera Donalda Tuska o natychmiastową interwencję w związku z trudną sytuacją finansową spółki. Alarmują, że oszczędzanie na wykwalifikowanej kadrze poprzez wypowiadanie układów zbiorowych pracy doprowadzi do nieodwracalnej degeneracji przedsiębiorstwa. Obecna sytuacja zakładów azotowych Puławy jest dramatyczna. Stoimy o kilka milimetrów nad przepaścią, podkreślają związkowcy z 8 związków zawodowych w piśmie skierowanym do premiera. Według nich obecne problemy są wynikiem błędów w zarządzaniu przedsiębiorstwem w ostatnich latach oraz czynników zewnętrznych, takich jak pandemia, wybuch wojny na Ukrainie i import tańszych nawozów. Niekontrolowany import rosyjskich nawozów, które według naszej wiedzy są reeksportowane na Ukrainę, oraz import tworzyw nieobciążonych kosztami klimatycznymi są przyczynami naszej tragicznej sytuacji ekonomicznej. Bez interwencji państwa polskiego w tych obszarach grozi nam upadłość, tłumaczą pracownicy. Alarmują, że jeśli zakłady azotowe Puławy znikną z rynku, skończy się dostępność tanich importowanych nawozów, a rolnictwo będzie czekać katastrofa. Co ciekawe, Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego w Lublinie ocenia, że wydzielenie zakładów azotowych Puławy z grupy kapitałowej Azoty mogłoby pomóc spółce w wyjściu z finansowej zapaści. Hubert Kamola, prezes grupy Azoty Zakłady Azotowe Puławy, pytany na antenie Radia Lublin o możliwość wejścia Puław w spółkę z jednym z obecnych konkurentów, nie odpowiedział bezpośrednio. Zaznaczył, że decyzje dotyczące przyszłości zakładów azotowych będą podejmowane podczas walnego zgromadzenia akcjonariuszy, które odbędzie się 4 października. Izba Zbożowo-Paszowa wskazała, że początek września nie przyniósł wzrostu obrotu ziarnem zbóż na krajowym rynku. Rolnicy wciąż liczą na wyższe ceny, ale ich osiągnięcie może być trudne w najbliższym czasie, zwłaszcza w kontekście sytuacji eksportowej. Producentom zbóż trudno jest się cieszyć z obecnej sytuacji na rynku, ponieważ nie widać presji na duże zakupy ziarna przez przetwórców, którzy często wybierają lokalny surowiec. Izba zauważa, że znikome zakupy ziarna na eksport nie wpływają na wzrost cen. Ponadto oczekuje się jeszcze na kukurydzę. Ciepły i suchy wrzesień przyspieszył zbiory w niektórych regionach, na przykład na południu Polski, gdzie wczesne odmiany kukurydzy mają wilgotność poniżej 30%.
Eksport w sierpniu był bardzo słaby, wynosząc jedynie 223 tysiące ton, a prognozy na wrzesień są podobne. Eksporterzy mają trudności z zakupem ziarna po obecnych stawkach, a trudna sytuacja jest również wynikiem wpływu rynków zagranicznych. W Chicago ceny pszenicy wyraźnie wzrosły dzięki danym o sprzedaży eksportowej amerykańskiej pszenicy. Jednak realizacja zysków i silna konkurencja ze strony krajów basenu Morza Czarnego, w tym głównie Rosji, spowolniły dalszy wzrost cen. We Francji zauważono silną konkurencję w eksporcie ze strony Rosji i Ukrainy, co ogranicza możliwość większego odbicia cen. Ceny rosyjskiej pszenicy kształtują się poniżej $220 za tonę, co wpływa na sytuację na rynku. Tańsza pszenica z krajów basenu Morza Czarnego skierowała uwagę inwestorów od niskich zbiorów we Francji i Niemczech. Na paryskiej giełdzie cena pszenicy w kontrakcie na grudzień wyniosła 219 euro. Rolnik Guzik pokazał, jak duże problemy na polach powodują mysze.
A po sąsiedzku jest pole rolnika, tak zwany rolnik hodowca myszy, od żniw ściernia rzepaczana niedotknięta. Tak to wygląda. I ty na swoim polu możesz sobie orać, budować. To nic nie da. Jak po sąsiedzku masz hodowcę myszy, który raz wiedzie i myśli, że jest dobrze, to niezależnie co byś robił u siebie, i tak te myszy kiedyś trafią na twoje pole. One sobie dojdą. I tak przejdziesz tutaj kilka hektarów. Specjalnie, słuchajcie, tak kręcę, żeby nie było wiadomo czyje pole. Ale tutaj samosiewy to są wyjedzone przez myszy. Tu fajnie widać, gdzie jest wyjedzone, skalę problemu i skalę partactwa. Bo to już tam mówić o partactwie, tak? To już tam mówić wprost. Partactwo, partactwo, nikt nikogo nie zmusza na tym polu, żeby było partactwo. To jest przykład rolnik, hodowca myszy. Wydaje mi się, że to jest często działanie celowe na wykończenie sąsiada, ale my sobie poradzimy, a tutaj potem wszystko zjedzą. Posieje się tu pszenicę i się potem kosi 3 tony, bo myszy zjadły, tak?
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o odkryciu rolników z granicy, czy zboże z Ukrainy dalej szeroko płynie do Polski, a rząd nic z tym nie robi? Wczoraj zapytałem was, co uważacie na temat sądzenia się z hodowcami mieszkańców, którzy przeprowadzają się na wieś? I dlaczego hodowcy są tak słabo chronieni, a wieś staje się miejscem, gdzie produkcja rolna przestaje być doceniana? Pojawiło się blisko 500 komentarzy, a najciekawsze brzmiały dla tych sędziów oraz tych, co pozwali tego rolnika, to tylko ukraińskie żarcie z plastikiem się należy lub inne badziewie chemiczne.
Katarzyna Jurzak skomentowała: podziw dla rolnika. Wielki wstyd i hańba dla sądu, który wydał taką decyzję. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy chcecie, żebym pokazywał wam najciekawsze komentarze z poprzednich materiałów i polemizował z niektórymi z nich? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.